Buenos días. W dzisiejszej audycji odpowiemy sobie na pytanie, czy rano po hiszpańsku to por la mañana czy de la mañana. Powiemy sobie też, jak odróżnić hiszpańskie rano od jutra. Zapraszam. Witam Ciebie w audycji Zapytaj Poliglotę. Masz pytania dotyczące nauki języków. Tutaj znajdziesz odpowiedzi, których szukasz. Nazywam się Kamil Kaszubski, jestem siedmiojęzycznym poliglotą i w każdy poniedziałek publikuję nowe nagranie na temat języka niemieckiego. W środę uczymy się hiszpańskiego, a w piątki angielskiego. Chcesz ułatwić sobie naukę języka? Kliknij przycisk subskrybuj i bądź na bieżąco. Wyrażenia de la mañana w znaczeniu rano użyjemy, kiedy podajemy konkretną godzinę z rana, czyli na przykład a las 6 de la mañana, o 6 rano, a las 7 de la mañana, o 7 rano, a las 8 de la mañana, o 8 rano. Z kolei, kiedy nie podajemy żadnej konkretnej godziny, czyli mamy na myśli poranek w ogólnym znaczeniu tego słowa, powiemy por la mañana. Na przykład me ducho por la mañana, czyli biorę prysznic rano, albo por la mañana fui al aeropuerto, czyli z rana pojechałem na lotnisko. Podsumowując, de la mañana to rano, jak podajemy godzinę, por la mañana to rano, jak godziny nie podajemy. Zobaczmy to sobie jeszcze w porównaniu na dwóch zdaniach. Me levanto a las 6 de la mañana, czyli wstaję o 6 rano i me levanto por la mañana, czyli wstaję rano. Skąd to rozróżnienie? Ogólnie słowa por używamy do tego, żeby podawać przybliżony czas. Dlatego powiemy też por la tarde, po południu, ale a las 4 de la tarde, o czwartej po południu. I powiemy por la noche, czyli w nocy, ale a las 10 de la noche, czyli o 10 w nocy. Zresztą słowo por służy nie tylko do tego, żeby w przybliżeniu podawać czas, ale też miejsce, lokalizację. Na przykład aquí to tutaj, ale por aquí to jest gdzieś tutaj. Ahí tam, por ahí gdzieś tam. Jeżeli interesuje Ciebie użycie słowa por, u mnie na kanale znajdziesz nagranie, w którym wyjaśniam nieco dokładniej, jak tego słowa używać. My tymczasem wróćmy do naszego słowa mañana. La mañana to ranek, z kolei mañana bez rodzajnika la to jutro. Porównajmy to sobie. Vengo por la mañana, przyjadę rano, ale vengo mañana, przyjadę jutro.
Jeżeli chcielibyśmy powiedzieć jutro rano, powiemy mañana por la mañana. Vengo mañana por la mañana, przyjadę jutro rano. I analogicznie jutro po południu to mañana por la tarde, a jutro w nocy mañana por la noche. Jeżeli chcielibyśmy podać dokładną godzinę jutro, znowu użyjemy de la mañana i powiemy na przykład vengo mañana a las 6 de la mañana, czyli przyjadę jutro o 6 rano. Odpowiednikiem naszego zwrotu do jutra będzie po hiszpańsku hasta mañana. Z kolei pojutrze to pasado mañana. Iremos de vacaciones pasado mañana, czyli wyjedziemy na wakacje pojutrze. Wiemy już, że la mañana, czyli słowo mañana z rodzajnikiem żeńskim la, to rano, z kolei samo mañana to jutro. Wiele osób może zaskoczyć fakt, że mamy też el mañana, czyli słowo to z rodzajnikiem męskim. W Meksyku jest nawet gazeta El Mañana. Co to słowo oznacza? Otóż oznacza ono jutro w znaczeniu bliżej nieokreślonej przyszłości, czyli w takim używamy tego słowa często metaforycznie, na przykład la generación del mañana, czyli generacja jutra. Jest też hinduskie przysłowie, które na hiszpański tłumaczy się Todas las flores del mañana están en las semillas de hoy, czyli wszystkie kwiaty jutra są w nasionach dnia dzisiejszego. W porządku, czas na podsumowanie. Por la mañana to rano, kiedy nie podajemy żadnej konkretnej godziny. De la mañana to rano, kiedy podajemy konkretną godzinę. A las 6 de la mañana, o 6 z rana. Jutro to mañana, jutro z rana to mañana por la mañana, pojutrze to pasado mañana, a do jutra hasta mañana. Mam nadzieję, że to nagranie jest dla Was pomocne. Pamiętajcie, że u mnie na Facebooku znajdziecie je też w formie artykułu, dlatego jeżeli lubicie czytać, zapraszam też na Facebook. Do zobaczenia. Dzięki za obejrzenie tego odcinka lub za wysłuchanie go w formie podcastu. Jeżeli był dla Ciebie pomocny, daj łapkę w górę i kliknij przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek, który znajduje się obok tego przycisku. Dzięki temu zaczniesz dostawać na bieżąco informacje o kolejnych pomocnych odcinkach. Mam dla Ciebie coś jeszcze. Jeżeli wejdziesz teraz na stronę zapytajpoliglotę.pl i zostawisz tam swój mail, otrzymasz ode mnie za darmo pierwszy rozdział mojej książki Praktyczny język w podróży w 3 językach: angielskim, niemieckim i hiszpańskim oraz nagrania audio. Ponadto otrzymasz ode mnie unikalne nagranie Sekret Poligloty, w którym opowiadam, jak nauczyłem się 6 języków obcych i jak uczę się nowych języków w ciągu miesięcy.
Chcę, żeby audycja Zapytaj Poliglotę była dla Ciebie jak najbardziej pomocna. Dlatego jeżeli masz pytania dotyczące nauki języków, napisz mi o nich w komentarzach. Być może w następnym odcinku odpowiem właśnie na Twoje pytania. Dzięki, do zobaczenia i usłyszenia.